Bądź mną. Miej 17 level i piękną lożkę 7,8 na 10. Jesteś u lożki, masz jeść obiad razem z nią i jej rodzicami. Wszyscy przy stole, zupełnie jak w filmie. Nie czujesz się dobrze, ale powiedziałeś, że będziesz, więc nie wypadałoby nie przyjść. Mama lożki nie umie gotować i jej pierwszym daniem jest over 9000 ostra chińska biedozupka z marketu. Twój brzuch powoli zaczyna się buntować, ale z grzeczności postanawiasz dokończyć pierwsze danie. Czas na drugie. Czujesz, jak stolec napiera na ścianki z siłą 9 newtonów na kremówkę atmosferę. Nie możesz wytrzymać, więc grzecznie przeproś i udaj się do łazienki. Ubikacja znajduje się pomiędzy kuchnią a jadalnią. Biegniesz z szybkością starej moher Karyny spóźnionej na poranną niedzielną mszę. Z ubikacji słyszysz wszystkie głosy. Ech, może mu nie smakuje? Janusz, przynieś chleba. Mamy lożki. Tate lożki idzie do kuchni i zatrzymuje się parę metrów od drzwi ubikacji i twoja dupa zaczyna głośno wypowiadać uwolnić Barabasza. Nie możesz wytrzymać, ale wiesz, że jeśli teraz puścisz, Janusz wszystko usłyszy i będzie później niezręcznie. Postanawiasz, że w celu zagłuszenia niezręcznego dźwięku krzykniesz i następnie wykonasz powinność. Janusz ciągle sterczy nad tym chlebakiem, a twoja dupa robi się powoli fioletowa. Teraz albo nigdy. Wykrzykujesz głośno GÓWNO! Po czym następuje sekunda przerwy. Następuje kulminacja combo plusk, który jest tak głośny, że rozrywa twoje biedne bębenki. Analiza ekse. Myślisz, kurwa, co ty właśnie odjebałeś? Ze wszystkich możliwych słów na świecie wybrałeś właśnie gówno. Słyszysz, jak Janusz zamyka chlebak i odchodzi do stołu. Wiesz, że wszystko słyszał. Gówno, jaki niezręczny dźwięk pluskania. Wiesz także, że zaraz będziesz musiał wyjść i spojrzeć mu prosto w twarz. Po wszystkim myjesz ręce, wycierając je oraz łzy smutku i zażenowania. Postanawiasz, że wracając tam uderz, że nic się nie wydarzyło. Niestety, gdy wychodzisz, wszyscy na ciebie patrzą bez słowa. Siadasz spokojnie, tateloszki zerka na ciebie spod nosa, konsumując swoje drugie danie. 5 minut niezręcznej ciszy. Zupełnie zestresowany i nie wiedzący, jak się zachować, rzucasz do mamy lożki. Ta zupa była bombowa. W tym momencie również zastanawiasz się, co ty właśnie powiedziałeś. Po krótkiej chwili tate lożki zaczyna się śmiać i pluć złocistymi ziemniaczkami. Mama lożki zaczyna się śmiać, w sumie chyba nie wiedząc z czego. Lożka zaczyna się śmiać, ty także, jest śmiesznie. Atmosfera zupełnie się rozluźniła, zaczęła się swobodna rozmowa i śmieszkowanie. Dziękujesz serdecznie i mówisz, że musisz uciekać do domu, pomóc rodzicom sprzątać i przygotować się na przyjazd kuzyna. Tak naprawdę kłamiesz, ponieważ nie wytrzymujesz już dłużej kpiącego wzroku Janusza. Żegnasz się ze wszystkimi i szybkim, dynamicznym ruchem wydostajesz się z domu lożki. Zatrzymaj się w połowie drogi do domu. Twój mózg stara się ułożyć to wszystko do kupy. Przypomnij sobie, że zapomniałeś spuścić wodę. Nigdy już nie wróć do tego domu.